Dzień dobry Państwu. Jesteśmy na największej inwestycji tegorocznej na terenie gminy Rydzyna. Modernizacja, przebudowa stacji uzdatniania wody w miejscowości Dąbcze. Obecnie trwają prace związane z wykopem głębinowym nowej studni na głębokość blisko sto pięćdziesiąt metrów, która ma umożliwić zwiększenie poboru wody dla tej stacji, a co za tym idzie dla wszystkich mieszkańców z terenu gminy Rydzyna. Jest to największa inwestycja w budżecie, opiewająca na kwotę blisko pięć i pół miliona złotych, z czego dofinansowanie ze środków rządowych to ponad pięć milionów złotych. Jesteśmy w miejscowości Dąbcze przy ulicy Łącznikowej. Dobiegają końca prace związane z przebudową odcinka drogi ponad pięćset metrów wraz z kanalizacją deszczową oraz chodnikami. Zadanie to jest realizowane w ramach jednego projektu przebudowy dróg w Kłodzie, w Dąbczu oraz w Rojęczynie. Zakończyły się w okresie letnim prace w Rojęczynie, kończą się w miejscowości Dąbcze. Niedługo rozpoczynamy pracę na Zapłociu w miejscowości Kłoda. Koszt całego zadania to ponad cztery i pół miliona złotych, z czego dofinansowanie ze środków rządowych trzy i pół miliona złotych. Niedaleko nas również budujemy kanalizację sanitarną na ulicy Świerkowej. W tym przypadku zadanie opiewa na kwotę milion czterysta tysięcy złotych, z czego dofinansowanie ze środków Wojewódzkiego Funduszu Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej to ponad jeden milion złotych. Prace powinny zakończyć się na początku listopada, tak żeby mogli mieszkańcy jeszcze w bieżącym roku mieć możliwość podłączenia się do sieci kanalizacji sanitarnej. Niedaleko nas również w ramach projektu sadzenia drzew miododajnych wzdłuż ulicy nad Zalewem zostały posadzone drzewa akacje. Zadanie to zostało zrealizowane ze środków Urzędu Marszałkowskiego Województwa Wielkopolskiego oraz środków budżetu gminy w łącznej kwocie ponad czterdzieści tysięcy złotych, z czego dofinansowanie ze środków Urzędu Marszałkowskiego ponad dwadzieścia tysięcy złotych. Razem z drzewami, które są na ulicy nad Zalewem, posadzone zostaną drzewa również w Tarnowej Łące oraz w miejscowości Rydzyna.